Wchodzą do wody. Tutaj musimy zamarkować, więc ewakuujemy z miejsca zdarzenia, z miejsca zagrożenia poszkodowanego i przenosimy go na brzeg. Układamy w pozycji horyzontalnej. Ratownicy muszą sprawdzić, czy taka osoba oddycha, odchylają głowę do tyłu. Ratownik poprzez słuchem trzema sposobami przez 10 sekund musi sprawdzać, w jaki sposób ta osoba oddycha, czy prawidłowo, czy nieprawidłowo. Przez 10 sekund słuchem, wzrokiem, dotykiem. Osoba nie oddycha. Jeżeli osoba nie oddycha, ratownicy przystępują do działań ożywiania. Na odchylonej głowie do tyłu zakładają maseczkę z tlenem i z workiem rozprężnym, czyli podają tlen. Wypadek w wodzie jest szczególnym przypadkiem, tak jak u dziecka, gdzie zaczynamy od 5 wdechów i dopiero potem pośredni masaż serca. Tak jak widzicie, ratownicy układają dłonie na środku klatki piersiowej, na wyciągniętych rękach uciska ratownik 30 razy. Po 30 razach robimy dalej. Po 30 razach ratownik wdmuchuje kolejnych 2 wdechy.
Jak wiecie, karetki wchodzą w skład systemu, który jest integralną częścią. Zarówno i WOPR, i GOPR, i TOPR, i policja, i straż pożarna, i pogotowie są jedną służbą, która ma służyć każdemu człowiekowi. Zaraz zobaczycie, jak pięknie się uzupełniamy. Profesjonalni ratownicy, zawodowi przyjechali i na pewno chętnie skorzystają ze wsparcia. Resztę informacji otrzymacie, drogie dzieci, już po pokazie i zapraszam do ratowników do karetki.
Na miejscu już mamy wszystkie służby ratunkowe, w tym również i policję. Czy wszystkie dzieci ze szkoły znają telefon na policję? To wszyscy głośno mówią, jaki jest telefon na policję.
Się uzupełniają. Żadna z nich nie jest mniej ważna, najważniejsza. Wszystkie są równe, aby służyć wam, waszym rodzicom, kolegom, przyjaciołom. I mamy nadzieję, że ten program, który przygotował Urząd Marszałkowski, pani Agnieszka, która dopilnowała pięknie, żeby to wszystko grało, przyniósł konkretny efekt i wy jesteście tego owocem. Także dziękujemy bardzo.